W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Nie lubimy być sądzeni, oceniani. Nie lubimy, gdy ktoś ma o coś do nas żal, ale sami z łatwością oceniamy. Czasami tak łatwo nam to przychodzi. Jakieś małe, raniące słówko, niby przypadkiem, pojawia się na naszych ustach. A Jezus prosi o słowo krzepiące, jednoznaczne, które nigdy nie osądza. Prosi o miłość głęboką i pełną czułości do konkretnego człowieka, który staje na naszej drodze.
Męko Chrystusowa, bądź dla mnie umocnieniem, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swe ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Kiedy spotyka mnie coś trudnego, to może od razu nie trzeba tego nazywać krzyżem. Nie wyrzucać Jezusowi, że odwrócił się ode mnie. Może jest to raczej zachęta do tego, by umieć zaprzyjaźnić się z krzyżem, z tym, co mi nie w smak, co mnie umniejsza, rozczarowuje, strąca z piedestału, burzy moje wspaniałe plany. A myśmy się spodziewali, a tu taka sytuacja.
Męko Chrystusowa, bądź dla mnie umocnieniem, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja trzecia. Pan Jezus upada po raz pierwszy. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Często wstydzimy się naszych upadków. Wolimy, aby pozostały w tajemnicy. Gdy ktoś inny upada, czasami niepotrzebnie czynimy z tego sensację. A może potrzeba tutaj współczucia i wyciągniętej ręki. Obok mnie ktoś sobie z czymś nie radzi. Jak patrzę na tych, którzy upadają?
Męko Chrystusowa, bądź dla mnie umocnieniem, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja czwarta. Pan Jezus spotyka swoją matkę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
żeś Najczulsza z matek, tęsknimy za nią. Jest nam bliska, kochająca i tkliwa. Uczy nas, jak stawać przy człowieku. Miecz przebił jej niepokalane serce, ale ona zachowała miłość do każdego. Czy ja potrafię obronić w sobie miłość do człowieka, który jest dla mnie trudny? Może nawet bardzo trudny. Ona pomoże. Tak jak modlimy się w koronce do Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Maryja może nas wspomóc, Maryja chce nas wspomóc, Maryja nas wspomoże. Maryja już nas wspomogła.
Męko Chrystusowa, bądź dla mnie umocnieniem, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja piąta. Szymon Cyrynejczyk pomaga nieść krzyż Panu Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Zdarza się, że spotykamy ludzi, którym nikt nie jest w stanie pomóc. Także my jesteśmy bezradni. Są też osoby, którym niechętnie się pomaga, bo odrzucają wszelkie próby zbliżenia. Być Cyrenejczykiem dla każdego, przynajmniej próbować, okazać współczucie, zachować się empatycznie, a jeśli to możliwe, stanąć u boku, może nawet tylko przez modlitwę, a może aż przez wytrwałą modlitwę.
Męko Chrystusowa, bądź dla mnie umocnieniem, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja szósta. Weronika ociera twarz Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Chusta Weroniki niech mi nie służy do tego, by ocierać moje krokodyle łzy, które płyną i płyną, gdy użalam się nad sobą. Oj, nieborak ze mnie. Niech ta święta chusta przypomina mi raczej o potrzebie odważnej miłości w różnych okolicznościach życia, bo w sytuacjach całkiem banalnych odwaga miłości jest także potrzebna. W nasze życie są też wpisane chwile ukryte, to znaczy znane tylko pozornie nieobecnemu. On patrzy z nieba i widzi wszystkich ludzi, jak zauważa psalmista. I widzi mnie także wtedy, gdy biegnę, niezauważony, by otrzeć czyjąś łzę.
Męko Chrystusowa, bądź dla mnie umocnieniem, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja siódma. Pan Jezus upada po raz drugi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Pamiętam o moich upadkach, ale czy przypominam sobie, jak się podniosłem, otrzeźwiałem, zrozumiałem, jak wiele razy moc Boża mnie w życiu dźwignęła. Niby jestem tego świadomy, a jednak zapominam. Zapominam, że wciąż mnie kochasz, głęboko, z czułością i szczególnie. A przede wszystkim o tym powinienem pamiętać, jak jestem przez Ciebie kochany.
Męko Chrystusowa, bądź dla mnie umocnieniem, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja ósma. Pan Jezus pociesza płaczące niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Ile czasu marnuję, użalając się nad sobą. Gryzę się wewnętrznie, bo coś nie jest po mojej myśli. Jestem niezadowolony z takiego czy innego swojego zachowania. Twarz Pana, Jego spojrzenie oddalają się ode mnie. A prawdę mówiąc, to ja się oddalam. Bywa, że w chwilach uniesienia powtarzam: wystarczy, że mam Ciebie i czuję się szczęśliwy. Ale czy tak jest naprawdę? Zamiast trwać w takim stanie rozżalenia, goryczy, po prostu zawołam: przyjdź, Jezu.
Męko Chrystusowa, bądź dla mnie umocnieniem, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 9. Pan Jezus upada po raz trzeci. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Ból upadku podpowiada, że tak już być musi i nic się nie zmieni. Nie dam rady. Ależ dam radę, tylko inaczej niż chcę. Nie według mojego planu. Ciąży mi czasami ten Pawłowy oścień. Chcę się poprawić i nie wychodzi. Dlaczego? Przecież się staram. Zaufaj. Bóg wie dlaczego.
Męko Chrystusowa, bądź dla mnie umocnieniem, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 10. Pan Jezus z szat obnażony. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Doświadczyłeś kiedyś tego, że ktoś odarł cię z godności? Powiedział coś takiego, że poczułeś się obnażony, odarty również z własnych ideałów. Zobaczyć w każdej osobie dziecko Boże to nie lada sztuka. Zostaliście nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy, godni zawsze, bo nawet gdy perła upadnie w błoto, pozostaje perłą.
Męko Chrystusowa, bądź dla mnie umocnieniem, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 11. Pan Jezus przybity do krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Wtedy naprawdę kocham Boga, kiedy przyjmuję z wdzięcznością nie tylko małe i większe sukcesy, ale i cierpienia. Nie tylko oklaski, ale i gwoździe. Święci byli w tym dzielni. Byli gotowi na wszystko dla Jezusa, który tak kochał. Na każdy gwóźdź.
Męko Chrystusowa, bądź dla mnie umocnieniem, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 12. Pan Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Umierasz. Twoje umieranie mam przed oczami w czasie każdego przeistoczenia. Z krzyża spływają krople krwi. Dokonuje się dzieło naszego odkupienia. A ja gdzie jestem? Jak żyję? Do czego dążę? Popatrzę świadomie na moje życie i może raczej zamiast łez zacznę gorąco dziękować za dar odkupienia. Aż tak mnie ukochałeś.
Męko Chrystusowa, bądź dla mnie umocnieniem, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 13. Pan Jezus zdjęty z krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Czwarty upadek Jezusa w ramiona Matki. Spoczywa na jej łonie, tak jak kiedyś, gdy się narodził. Ból, a może raczej ulga, że już nie cierpi.
A bliskość Maryi w moim życiu? W momentach traumatycznych, trudnych, gdy wszystko się wali. Czy upadam w jej ramiona z ufnością dziecka? Maryjo, bądź przy mnie, gdy nie mam sił.
Męko Chrystusowa, bądź dla mnie umocnieniem, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 14. Pan Jezus złożony do grobu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Żaden grób nie pokona miłości, żadne zło jej nie zwycięży. To pycha, to grzech, one sprowadzają śmierć. Spojrzenie na pusty grób Jezusa podnosi nas, nadaje sens. Lubię medytować ten fragment tryptyku rzymskiego, gdzie święty Jan Paweł II przypomina nam, że to przemijanie ma sens, bo grób jest pusty. My jesteśmy w Bogu, z Nim i dla Niego przez całą wieczność.
Męko Chrystusowa, bądź dla mnie umocnieniem, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.